Siemaneczko, ziomeczki.
A jestem Hubi, dzisiaj ze mną jest.
Szymcio. I jesteśmy u mnie, to moja łapa. Dzień dobry. Jak widzi...
I dzisiaj
O kurde. Jak widzicie, klepiemy tu zombiaki. Muszę zjem złote jabłuszko.
i się szykujemy na bitwę.
Tak, y, z trolarem. Oczywiście robił nam oszusty na innych serwerach, gdzie był V I P-em, bo też nagrywa na YouTube, jego kanału nie podam, bo jest głupi. Bardzo. Tak? <laughs> Bo jest głupi, bardzo tak.
Tak. Dobra.
Dobra, ziom.
No dalej, weź sobie.
Parkour forever together. <laughs> Patrzę na kamerę i, na, i tak skaczę, patrz. Muszę zniszczyć. <laughs>
Co ty robisz?
Nie wiem, <laughs> nudzi mi się. Bo cio... <laughs> Ale ja idiota, no. Ludzie, robimy te bookshelfy, kurde, zbier... Głupi fiucie. <clears throat> Dobra. Robimy, proszę państwa, craftinga. Co ty se nalewasz? Co ty robisz?
A, lampę do tego, żeby... O. No, zombie to jest.
O, i tak jest dobrze.
Mhm. Mhm.
O, widzicie, ziomeczki? Czekaj, tutaj usunę.
Fajnie, jakby każdy spał na serwerze, to by noc przeleciała.
Nie, no nie mo może być tak, żebyście nie widzieli mojej łapki, czy nie? Ale jak klepę?
A, a zostaw tak.
No bo jak takie jest? No wiem. Myślisz, jakbym zrobił?
A to chyba napad na tych ziomków będzie w następnym odcinku.
Nie, przecież to tam tylko... Zrobimy jeszcze parę tam książeczków.
Książeczek. Książeczków.
No.
Książeczków, książeczek.
No, ludzie, cały czas mi tu od...
<laughs> To jest sojusz!
Co?
Sojusz!
Sojusz, sojusz, nie bij mnie, sojusz, sojusz. Cicho. Sojusz, sojusz. Do kurczaka. Machał mi strzał. Dobra.
No, żeby... A.
Nie mam łuku.
Aha, dobra. Dalej. No rób ten enchant.
Łopata z cheatów. Rób ten enchant.
No połóż byle gdzie.
Dobra, już kładę. Panie, tu zrobię pokoik ładny. O, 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 o. Już jest ładnie.
No tak.
No nie, no to bym musiał mieć tu. Dobra, w każdym razie. Już jest chyba na trzydziesty, co nie?
Mm, chyba parę zabrakło.
Nie, nie zabrakło, bo jest jeden trzydziesty.
A no, nie zabrakło. A najkrótszy.
Wiem. No.
<laughs> Ja kończę to. Dobra, byle już jakie.
No nie, nie byle jaki, tylko... O! Ziomeczki! Dobrze.
Pierwszy enchant! Ochrona cztery. Nie... Chyba to wszystko tak dropi.
Nie! Ja miałem tylko ochronę dwa. A, no. <laughs> No comment.
Ty wszystko masz ochrona dwa. Masz mózg ochrona dwa. <gasps> O nie!
Dalej. Enchantuj.
No ja wyłączyłem to, żeby mi to dropiło, a to mi nadal dropi. No to jest
Porypane. E, G.
G.
No, zawsze coś.
cztery trzy, dziękuję. Drugi prot cztery.
No i. A, dobra.
Prot cztery.
Dobrze jest.
Dobra, ładnie. Y, tylko...
Klata jest zła.
No, racja, racja.
Chodźcie.
Nie wiem, bo nie mam innych bloków, ale mi się T N T i drewnem nie chce. Czego klata? No ja pierdziu.
Jeszcze pięćset zrób. A,
Klata i... Co mi takiego słabego? Hełmik.
po co ci... No, w sumie może...
No bo jeszcze ochronka nie dropnie.
No, masz ochrona cztery na tym.
No tak, ale jak będzie jeszcze niezniszczalność, to nie?
Aha, dobra.
O, no, źle powiedziałem, sorry. Ochrona trzy.
Połącz.
No, no dobra, niech będzie.
G.
Dobra. Nie, nawet się nie mogłem zenchantować.
Ale to jest chwila, moment i patrz, który masz level.
No. Sześć klocków wykopałem masz. No już mi trzy T N T dropło. Surowy besztyk, co nie? <laughs> O, cztery trzy, dobra, ładnie.
O, ładnie. Wszystko mamy praktycznie.
To już od razu. cztery trzy. To wiesz co, klatę jeszcze jedno zrobię. No, mi zależy na tym mm, procie czwórce, co nie? Wiesz, zawsze lepszy niż prot trzy.
E, a ty wywali. Nie masz.
No dobra. Co wywaliłem? Jak
Ile klocków? Raz, dwa, trzy, trzy.
cztery i trzydzieści cztery.
Trzy.
Dziękuję, dobranoc. Najlepsza klata, jaka może być. Chyba.
Chyba.
Ale wiecie co, ziomeczki, zrobię sobie jeszcze, będę miał... Spierdalaj. I sobie włączymy, żeby...
Nie da tego się.
Da się łączyć.
A po co, że... A.
Na kowadło.
No.
No już trzy. Myszka mi się niszczy.
Chwila.
Ale głupio to wygląda. Nie, to ten... Patrzcie to. <laughs> Jakie to... Nie, tak to nic nie widać zupełnie, ale...
Dobra.
Myśmy musieli odsunąć tak, ziomeczki.
Albo pochodnie weź.
O! Jest ładnie teraz dosyć, co nie?
O?
Ład-, ładnie dosyć. Ile już? dziewiętnaście. Słabo dropi żelazo. Jakie ono ma? osiemnaście procent. Mam sześćdziesiąt diaksów i osiemnaście procent na tamto, co nie?
Dobra jest. Ile?
trzydzieści pięć, jeszcze chwilę. Znaczy się, no w sumie to już wystarczy. Co? <laughs> Jaki typ?
A i no... Dobra.
No mów, mów.
No i trzeba coś zaenchantować, nie? A jaki masz miecz? Miecz jaki masz?
pięć trzy.
Okej.
No jeszcze by się płomień przydał.
Mhm. Jeszcze. Jeszcze jedno.
Wiem, Hubert.
Proszę. Ja zawsze na o...
Aha, bo ja nie to chciałem połączyć.
Ja zawsze na odwrót to robiłem. Że te bloki na sam dół. No, wiesz. A cierniesz.
trzy, trzy, cztery, trzy. A to będzie zapasowy secik.
Okej. To weź włóż. Weź postaw ender chest i sobie schowaj, jakbyś padł.
Hmm.
W razie czego, bo na spawncie.
Nie wiesz co, bo ja zrobię tak, że tutaj włożę sobie te itemy. Nie wiem po co, ale może się na coś później przydadzą, to na pewno.
Weź, zostaw te, a weź jabłka.
No spierdalaj głównie. No nie, to jest lepsze.
No, no,
Co mnie więcej wyżywi. Dobra, tyle sobie perełek zostawimy. Trochę T N T się przyda, ale by mi się jeszcze łuk przydał. Od czego dropi ten? Y, od pająków, dobra.
no.
<laughs> Jeszcze se schowam.
Zaraz kończymy.
No, no przecież masz dwadzieścia pięć minut.
No, ale na YouTube czy włącza po piętnaście.
Mm, to spoko. Nie, klatę już mam. Yy, to i to.
No dalej, szybko.
No wiem, bo... Ziomeczki, od razu później nagramy następny, ale za chwilę kończymy ten. I tutaj teraz się szykujemy na klepę i po prostu... Z łuku będzie dobry.
No.
No dobra.
A ty robisz na zapas?
No.
Hmm.
No ja tak zawsze robię.
Dobra, kładź szybko.
No jeszcze jeden ten.
To jeszcze jeden.
Klocek był potrzebny. No i nie mam kowadła. A nie jest.
No, ale to jest takie głupie trochę, bo to znika, tak samo jak drewno.
No bo są takie lagi, co nie?
Nie, ja też tak mam.
Yy, co my mieliśmy zrobić? Zrądować. Ochrona przed pociskami.
Oj.
No dobra, ale w sumie to jest zapasowy ludziska, bo tak to mam cały set.
Ale to w sumie się przyda. Na, na klatę by się przydało bardzo, bo jak będzie...
Ale nie, nie, bo...
Ale jakbyś wy...
Ale wpada albo ochrona przed pociskami, albo przed y, ogniem, przed wybuchami, albo przed normalną ochroną.
Przed wybuchem.
A normalna ochrona obejmuje wszystko. Dobra, ziomeczki, no to kończymy. Trzymajcie się, cześć. No.
Pa!
Pa.